Witam wszystkich na budowie. Tak jak w poprzednim filmie mówiłem, że jak będę miał tu wszystko wyprzątnięte, to nagram, jak to wszystko wygląda, jak te pętle wyglądają. Tak więc dzisiaj będą lane posadzki, jestem przed ekipą. Pokazuję, jak to wszystko wygląda. No i oczywiście film dla mnie, żebym wiedział też, jak te rurki wszystkie szły w razie czego. A więc zaczynam od wiatrołapu. To jest pomieszczenie techniczne. To jest tylko dobieg do tego wiatrołapu. Tak jest w projekcie ogrzewanie tego pomieszczenia technicznego z tego po prostu tylko dobiegu. Teraz tutaj mamy komunikację. Przejdziemy teraz do małego pokoiku. Tutaj jest tak. Następnie jest sypialnia. Teraz przejdziemy do łazienki. W łazience tak to wygląda. Tam w rogu oczywiście będzie odpływ liniowy. No i tutaj salon z aneksem kuchennym. Tu z boku jest tak na razie zaszalowane, ponieważ tu leci tak poziomo rura do odpowietrzenia toalety. To sobie później doleję. A pętle wyglądają tutaj tak. Tak więc to na razie tyle. Widzimy się, jak będą wylane posadzki. No i tak to na ten moment wygląda. Mamy zrobioną wlewkę. Wchodzić na razie nie wolno jeszcze. Jutro ostrożnie można będzie wejść, ale nie wiem, powstrzymam się chyba jeszcze. Poczekam parę dni, niech to sobie lepiej zwiąże i dopiero wejdę, posprawdzam, jak to wyszło, czy jest równo. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć.